Halo, tutaj ja, Król King, oczywiście. No i Król King się wyłożył, no niestety. Dobra, widzowie, to nie ma sensu, bo Sejczka się od tureta wykłada.
No już, ziomeczki, luz.
Jezus Maria.
Zobaczmy, jak pójdzie.
Dobra, zobaczcie teraz. Król King w akcji. Szef.
Niszczę ich.
Walę to. Nie, oni są tam
Widzę wielu wrogów.
Skupić się.
crazy. Niszczą walla. Ja teraz walę to.
Destabilizuję.
Oj, umieram. Dobra. No tutaj chyba do zera.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
Raz jest gotowa.
O nie.
Spike leży na B.
O, git, git.
Nie martwcie się.
Nie wiem skąd, ale skądś mam Vandala RGX, to czekajcie. To nie jest... Nie, dobra. A dobra, to go jednak wezmę. Myślałem, że mnie stać. Albo? No.
Nakopmy im.
Albo nie. To ja gram tym. Trochę pomocy potrzebuję.
Widzę wroga.
I ona widzi wroga, jak coś. Czekajcie, się wceluje. Aha.
Załatwiłam wroga. Mam gotowego ulta.
Niszczę ich.
Dobra.
Na połowy. To ten moment.
Ale nie obawiajcie się, Król King jeszcze powstanie kiedyś.
Dorwijmy się do skrót.
Nie ma co się przejmować. Szef i to tej gry jestem. Prawda, zamykam tabelę z jednym fragiem, ale ja jestem szefem. Czekajcie, bo to się... O, teraz się rekorduje. Lecę, wybijam w
Niszczę ich. Wskażcie mi cel.
Dobra, nice. Oczywiście ja tutaj wszystko zrobiłem. Bo przecież jestem najlepszy w tą grę na świecie całym. Człowieku. W ogóle dawno nic nie wrzucałem. To jest taki powrotny. I teraz szkoła, to już nie mam kiedy.
Przeładowuję.
Aj, ta siódma klasa, nie? Bez kit.
Walczmy!
Wizji w górze.
Zatrzymuję ich ogień.
Wróg na A.
Granat!
Wskażcie mi cel.
Dobra, były problemy Najmana, ale ogarnięte jest wszystko już.
Jeśli nie dajesz rady, to upadnij blisko mnie.
Patrzcie, biorę spajka, nie? I idę człowieku na B. Mam wszystko, stary. Łamię im kości. Chłopie, patrz.
Stawiam osłonę.
No, spoko.
Skupić się. Destabilizuję.
Górę i nara! Coś tam jest.
No i ja nie wiem, co to jest.
Spike leży na B.
To jest niedorzeczne ta gra. To jest niedorzeczne. Jeju. Teraz po tym Swifcie pokażę wam, jakim szefem jest.
Ja zatrzymuję ich ogień.
Ho. S.
Wskażcie mi cel.
Został jeden gracz.
Aha, no to nie S jednak. W ogóle ocencie, czy fajny skinek. W Night Markecie ostatnim go miałem. Myślę, że git. Co u ciebie, ty? Wymień się ze mną. Tu masz.
Tu jest broń.
Kto następny?
Stawiam osłonę. Skupić się. Niszczę ich.
4. Czekajcie, kolejny dublet.
Wskażcie mi cel.
Operatora. No i po co mi ten operator, człowieku?
Piący wygrywają.
Dobra, oczywiście moja zasługa wszystko. <laughs> Dobra. Teraz lecę do Fortnite'cika. Mojego skilla wam pokazać. Jakim jestem szefem. Dobra, teraz człowieku pokazuję, jak jestem najlepszy. O, triple edit, nie zacięcie. Dobra, szefowskie granie sobie.
O. Kwadra. Czy jakoś tak. Człowieku. Pamiętajcie, mi się też ciężej gra, bo ja mam snajperkę zamiast ręki. I no. No i ogólnie. Król, królik, szefik. Człowieku, najlepszy jestem. Pozdrawiam serdecznie z rodzinką. Do widzenia. O, tutaj taniec koteczka jeszcze. Amakat, miał. No tutaj małpa, IShowSpeed. Jelo, nara.